Witajcie w Moto Angeles. Pokażemy Wam, co robił Johnny, bo okazuje się, że wiele osób po prostu nie wiedziało o tym, że istnieją bardzo proste sposoby na to, jak radzić sobie z hamulcem, z przednim hamulcem, który puchnie na hamowaniu. Kiedy Johnny jechał, zaobserwowaliście, że w pewnym momencie ściąga rękę, przekręca bardzo podobne pokrętło i jedzie dalej. Co się okazuje? Kiedy puchnie nam hamulec, bo zaczyna nam dochodzić niemalże do rolgazu, wtedy zawodnik może odsunąć tą klamkę, żeby mieć więcej miejsca. Wtedy może przekręcić kilka obrotów tutaj i zobaczcie, za każdym razem klamka się odsuwa. Kręcimy z powrotem, klamka wraca. Widać, że wraca? Jeszcze raz. Zobaczmy. Odsuwamy klamkę i wracamy. Tutaj mamy pokrętło, które proste urządzenie. Pach, pach, pach. Odkręcamy. Pach. Zakręcamy. Pach, pach, pach. Prosta sprawa. Tutaj mamy linkę, która jest połączona z regulacją klamki hamulca. Prosty sposób, też byliśmy zdziwieni, że na superbike'u te hamulce puchną, ale widocznie puchną i w ten sposób możemy sobie upewniamy się, że mamy zawsze regulację i kiedy hamulec nam spuchnie, możemy sobie przekręcić podczas jazdy i mieć tą dźwignię ustawioną tak, żebyśmy mogli hamować.